No dobrze, moi drodzy, bardzo ciężko pracowaliście w ostatnich dniach. E, mam nadzieję, że wszyscy teksty mają w głowach. I dzisiaj jest nasz wielki dzień, przedstawienie teatralne. Czy wszyscy jesteście gotowi? Tak, myślę, że tak. Zobaczcie, to jest nasza sceneria. Tak będzie wyglądał, e, wyglądało tło naszego teatru. To jest Marika, która przygotowała dla Was również stroje. Dla każdego z Was oddzielny. Dla każdego z Was coś niezwykłego. Witam Was, dzieciaki! Dla każdego przygotowałam coś niesamowitego. Zobaczycie, będziecie wyglądać super. Jej, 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 jej! No to co, zakładamy kostiumy? Zapraszam! A, Dave, ale super! Będziemy naprawdę, na pewno super wyglądać. Ja będę piękną księżniczką, a ty super księciem. A ja, a, a ja mam nadzieję, że będę wyglądała też super. Że dostanę jakąś piękną sukienkę i, i w ogóle już nie mogę się doczekać. O, Ema, Ema, i, i co? Y, kostiumy będziemy przymie-, przy, przymierzać, co nie? No, nie mogę się doczekać. No, ej, a możemy się spotkać jeszcze raz? No wiesz, poza sz-, poza, poza przedstawieniem. Mm, myślisz? Ale ostatnim razem chciałeś iść do domu i było tak głupio ostatecznie. Nie wiem, czy chcę. Ale no Ema, chciałem iść do mamy. Nie, nie, nie chcesz iść do mamy? No nie, nie wtedy, kiedy się bawię z kolegami. Okej, dzieciaki, bardzo proszę. Okej, dzieciaczki, słuchajcie, jeden po drugim. Zapraszam do Mariki. Hmm, zobacz, jak pięknie wyglądasz. Jesteś, jesteś pięknym dzwoneczkiem. Wow, wyglądam super. No dobrze, no to następna osoba. O matko, mam nadzieję, że nie dostanę jakiegoś głupiego stroju z jakąś muszką i nie wiem, pewnie... Och. No, proszę bardzo, dzieciaki, wyglądacie super. Krzak różany, choinka, skrzaty, ach, magicznie. Nic nie widzę. O matko, hmm, tu jest tak ciepło, dziwnie wyglądam. Czym jesteś? Ja jestem y, y, gniazdem ptaka. <laughs> I ty czym jesteś? Ja jestem choinką. Nie widzicie? Nie widzieliście nigdy choinki na święta? Y, jestem prawdziwą choinką. Przecież wszystko na to wskazuje. A wy? A wy czym jesteście? Jakieś macie dziwne czapeczki. Co to? Co, co? My jesteśmy skrzatami. Mhm. Małymi skrzatami ogrodowymi. Ej, Ema, Ema, to ty? Tak, to ja. A ty? Co, za co jesteś przybrany? Dziwnie wyglądasz. Ja jestem, ja jestem um, choinką. No a ty?
A ja jestem krzakiem różanym, miałam być księżniczką. <laughs> Jest tutaj tak ciepło, może będę mogła zmienić ten strój. Mama mówiła, że mogę poprosić. No dobrze, słuchajcie, teraz księżniczka i książę. Zapraszam. Kto miał ich odgrywać? Ach, Marika, do, zrobiłaś tak świetną robotę. Fantastycznie wszyscy wyglądają. Rewelacja. Choinka, skrzaty, róże, ptaki. Fantastycznie. No pięknie, Hanna. Wyglądasz naprawdę wystrzałowo. Prawdziwa księżniczka. Tak, fantastycznie. Dziękuję za tę parasolkę i ta sukienka. No niesamowicie. Wyglądam naprawdę lepiej niż myślałam. Będę najpiękniejszą księżniczką w przedstawieniu. Ta sukienka jest cudowna, te kokardki i taka długa, aż do ziemi. Ach, dziękuję pani Mariko. I co, Hanna, jak wyglądam? A, Dave, wyglądasz fantastycznie, prawdziwy książę. A, a, a ja, jak myślisz? No, ty wyglądasz jak zawsze, naprawdę pięknie. Mm, dziękuję ci, Dave, ty jesteś taki miły. No, to co? Zaraz zaczynamy przedstawienia. Mhm. A ty? O, Emma, czy to ty? Tak, jestem tutaj, tu jestem tym krzakiem róż. O, a, okej. Mm, całkiem fajne przebranie. Jest ciepło. Hanna, zobacz. To jest twoja siostra i jej nowy kolega. Wow, ale fajnie. Emma, wyglądasz naprawdę super, super słodko. Nie. Okej, dzieciaki, no to co? Możemy zaczynać próbę generalną? Jak wam się wydaje? Wszyscy mają stroje? O, co to? O nie! Czy to alarm przeciwpożarowy? O matko, to się jeszcze nie zdarzy. O nie, to, to, to pożar, pożar! A! Dzieciaki, spokój. Och, w takim momencie przeciw, yy, ale przeciwpożarowy alarm, najgorzej. Wszyscy na zewnątrz, jeden za drugim, spokojnie, bez biegania. Będzie wszystko w porządku, dzieci.